Przestań udowadniać, że zasługujesz na jaśnie pana. Nie zliczę, ile razy wchodziłam w relację, w której traciłam totalnie siebie. On chciał dziewczyny, która ma pupę jak po siłowni, okej, no to ja pójdę zapieprzać na treningach. On chciał dziewczyny, która zna się na polityce? Dobra, będę siedzieć w polityce, choć mam to głęboko w d... Chciał dziewczynę z długimi włosami? Okej, będę zapuszczać, choć w ogóle tego nie chciałam. I wiesz co? Im bardziej próbowałam zasłużyć, tym bardziej on uciekał. A wiesz, skąd bierze się takie przekonanie, że ja muszę zasłużyć na miłość? Ja wyniosłam je z domu i z takiej kultury bądź grzeczna. A ono przyciąga osoby tylko i wyłącznie takie, które chcą brać, ale nie dają nic od siebie. Pierwszy krok, zamiast udowadniać, zapytaj siebie, jak ja chcę się czuć w relacji. Jak wygląda dzień, gdy jestem kochana taka, jaka jestem. W moim nowym programie uczymy się odrzucać stare ja muszę zasłużyć, tworzyć wizję zdrowej, wspierającej relacji. A dzień pierwszy to właśnie poznanie siebie i swojego ideału. Więc jeśli chcesz przestać gonić i zacząć wybierać, skomentuj serduszkiem, a wyślę Ci wszelkie szczegóły.